Szczęść Boże i dzień dobry. Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku opowiem na temat nawiedzenia Bazyliki Świętych Janów na Lateranie. Bazylika Laterańska nosi właśnie wezwanie Świętych Janów. Chodzi o świętego Jana Chrzciciela i o świętego Jana Ewangelistę. Tym kościołem, który był głównym dla chrześcijan, to po prostu był właśnie Kościół Świętych Janów na Lateranie. I stąd dlatego też na fasadzie Bazyliki Świętych Janów jest taki, widnieje, widnieją takie właśnie napisy, że jest to Kościół i matka i głowa wszystkich kościołów na świecie. Właśnie ten Kościół laterański. No tam, mówię, rezydował po prostu kolejni papieże Kościoła, no i stąd to się wzięło, jakby powiedzmy. Watykan wtedy jeszcze nie pełnił tej funkcji właśnie liturgicznej, jakby powiem. To było wspomnienie, że tam jest po prostu męczeństwo świętego Piotra przez trzysta kolejnych lat. Także życie koncentrowało się właśnie na Lateranie. To był pierwszy, był wybudowany, jako mówię, jako kościół Lateran Świętych Janów przez Konstantyna. Był, był pierwszym kościołem, także to jest taka matka tych właśnie kościołów na świecie. I oczywiście przebywania biskupa Rzymu też. Także stąd to się wzięło. A jeszcze pokrótce, jak to się wszystko zaczęło, to trzeba powiedzieć, że ziemia tamta należała do rodziny Lateranów, ale została przejęta przez Nerona, który zabrał tej rodzinie tą ziemię i w ten sposób tamten rejon trafił do kolejnych cesarzy. Jeden z takich kolejnych cesarzy wybudował tam nowe koszary dla jezdnych oddziałów gwardii pretoriańskiej. I wtedy, kiedy nadchodził cesarz Konstantyn i wygrał bitwę przy moście Milwijskim ze swoim przeciwnikiem i wkroczył do Rzymu, to on tą formację jazdy pretoriańskiej rozformował. I ten teren, gdzie były właśnie koszary tych oddziałów jezdnych, przekazał w darze papieżowi, żeby wybudował tam kościół. Papież zdecydował się wybudować tam ten kościół i ten kościół na początku był pod wezwaniem Najświętszego Zbawiciela, czyli był to kościół Chrystusowy. Z kolei te kolejne dodatkowe wezwania to dochodziły w dziewiątym i w dwunastym wieku, co było właśnie związane z tym, że po prostu relikwie związane z tymi świętymi pojawiły się we władaniu bazyliki.
Takim ostatnim jeszcze jakby powiedzmy wskazaniem na to, że przedtem były to koszary jazdy, to było to, że tam od strony północnej transeptu kościoła to był taki plac i na tym placu stał pomnik jezdny cesarza Marka Aureliusza. I ten posąg stał tam całe lata, aż w końcu w okresie renesansu zdecydowano się go przenieść na Kapitol. Z kolei zaś w miejscu, gdzie stał ten pomnik, stanowiono obelisk. Wchodząc do Bazyliki Laterańskiej, czułem się naprawdę jak prawdziwy pielgrzym. Po przybyciu po prostu tego Rzymu, tego byłem zmachany, zmęczony i taki no naprawdę wykończony. Ten człowiek jak, jakby był naprawdę na prawdziwej pielgrzymce. Dojście do drzwi, prawda, świętych. I teraz muszę coś Państwu powiedzieć, coś, czego jeszcze nie powiedziałem. Yy, otóż wszystkie, we wszystkich bazylikach, czterech, w, w których byłem właśnie wtedy w Rzymie, wszystkie te drzwi przekraczałem na kolanach. Tak jak po prostu w moim pojęciu pielgrzym to powinien robić. Pierwsze co, no to oczywiście zaobserwować od razu na filarze wewnętrznym jest jakby taka reporterska zapiska tego, bo w tym roku tysiąc trzysetym był obecny przy tym Giotto, który jest jednym z najbardziej znanych malarzy religijnych wszechczasów. No i właśnie on został zatrudniony przez tego papieża Bonifacego ósmego po to, żeby na, namalował taki cykl fresków dotyczących właśnie historii Lateranu. Na, w Pałacu Watykańskim, właśnie w tych lodżiach tam tak, tego było, były takie malunki, dokonane freski dokonane przez Giotta, które pokazywały właśnie chrzest Konstantyna, budowę właśnie tej Bazyliki Laterańskiej. <laughs> No i trzecią rzecz to właśnie było coś takiego, jak w tysiąc trzysetym roku papież udziela po prostu wszystkim zgromadzonym wiernym tego odpustu, którzy przybywali wtedy do Rzymu, bo to wtedy to, to była Bazylika Laterańska, yy, gdzie można było otrzymać ten odpust właśnie. I jest to, jest po prostu ten obrazek na, kawałek fresku jest po prostu na, na jednym z filarów świątyni laterańskiej. Dlaczego tylko fragment? No bo potem były różne pożary i tak dalej i tamte pozostałe freski, które wymieniłem, się nie, nie zachowały. Zachowała się właśnie ta jedna część <laughs> fragmentu tych malowideł, która właśnie pokazuje, jak papież udziela y, tego odpustu. No taka ciekawostka. Także nie jest to obraz, znaczy nie jest to fresk jakoś tam najlepiej po prostu zachowany, no ale zawsze z takiej ciekawej wartości warto, że akurat ta część się zachowała, pokazująca papieża, który rozpoczyna tą serię tych, tych, tych lat jubileuszowych. No taka ciekawostka. Chodząc dalej, jak Państwo wiedzą, byłem sam, wszedłem po prostu, no i tak się rozejrzałem, no jeszcze mojej pielgrzymki nie ma.
A więc poszedłem i tak po prostu wybrałem takie miejsca, żeby widzieć, prawda, te, te relikwiarze świętego Piotra i świętego Pawła, głów świętego Piotra i świętego Pawła, ale w takich relikwiarzach przypominających właśnie jakby takie posągi apostołów, prawda. I tam te, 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 te relikwie tych głów są. A dlaczego i kiedy się tam znalazło, to zaraz powiem. Otóż sytuacja polityczna zewnętrzna, czyli bardzo agresywny władca francuski w tamtym okresie, czyli w czternastym wieku, doprowadził do tego, że w ramach, żeby protekcję zapewnić papiestwu, to doprowadził do tego, że papiestwo się przeniosło do Awinionu, co nie było dobrą rzeczą, bo wtedy w Rzymie się zaczęły dziać różne rzeczy, które niektórym przypominały wręcz koniec świata. Sam właśnie Lateran spłonął wtedy w tysiąc trzysta sześćdziesiątym, tysiąc trzysta sześćdziesiątym pierwszym, były wielkie pożary i papieże się czasami pojawiali w Rzymie, tak przyjeżdżali, ale wracali tam. Starali się odbudowywać ten Lateran, prawda? Papież zarządził odbudowę taką dziesięciolecie, dziesięć lat trwającą praktycznie, żeby ten Lateran jakoś wyglądał. No i wtedy też stwierdził, że jak nie ma papieża, to przynajmniej trzeba dać, że tu jest to centrum, prawda, tej władzy papieskiej. No i to był Urban piąty, który rozkazał, żeby po prostu właśnie z tych miejsc, gdzie pogrzebani są Piotr i Paweł, z tych bazylik akurat pobrano relikwie czaszek świętych i umieszczono je właśnie w takich bogatych relikwiarzach na Lateranie, w Bazylice Laterańskiej, żeby lud już się nie miał powodów, żeby ewentualnie atakować, czy powiedzmy, czy inni możnowładcy rzymscy, żeby po tego, żeby nie doprowadzać do takich właśnie gwałtownych sytuacji, że Lateran płonie i pałac papieski czy bazylika, i żeby po prostu to no jakoś y, funkcjonowało, że sakrum, prawda, świętych nie, nie doprowadzi, że nie będą się porywali właśnie na, na to święte miejsce. No a poza tym, że papież za jakiś czas będzie mógł tam po prostu wrócić, co się potoczyło potem później inaczej. Ale właśnie w taki sposób zdarzyło się, że relikwie głów, mimo że pozostałe części, prawda, relikwii ciał po prostu świętych pozostały na swoim miejscu, czyli na Watykanie i w tej bazylice świętego Pawła za murami, to głowy właśnie świętego Piotra i świętego Pawła spoczywają w, na wysokościach na tym baldachimie w Bazylice Laterańskiej. Ale w każdym razie podszedłem, siadłem se tam, patrzę sobie od razu tak na, naprzeciwko po drugiej stronie są takie wielkie, do, w całym kościele są takie posągi olbrzymie apostołów. No i tak akurat siadłem na, na, tak naprzeciwko Jakuba Większego. No, prawda, mój patron, a więc myślę sobie, no to jak w domu się poczułem, <laughs> można powiedzieć. I okej. Okay. Zasiadłem na, na tym fotelu i Usiadłem, no i zacząłem się po prostu modlić do apostołów, do świętego Piotra i do świętego Pawła. No to modliłem się już nie za kogoś innego, ale za siebie w tym przypadku. Nie tak, że, że, że ten, ale po prostu taka sytuacja, nie wiadomo co, co, co będzie, po prostu gdzie oni są, czy nie podjęli jakichś takich działań niepotrzebnych, nie, nie, nie wiem, nie wezwali powiedzmy karabinierów i tak dalej, że mnie szukano i tak dalej. Zobaczymy, co będzie. Na razie jeszcze nie ma. No ale mówię, nikogo nie było, a więc jestem jakby pierwszy, bo godzinę mieliśmy ustaloną tam na szesnastą, że ma być msza. Byłem wcześniej, a więc no myślę, że zobaczymy, co będzie. No i po jakimś <laughs> czasie zaczynają do mnie właśnie ci moi współ, ci, z którymi byłem na tej pielgrzymce, podchodzić i, i rozmawiamy co tego, co, no znalazłem się, no jestem, prawda, na, na tej zasadzie. I wtedy mi też pokazano kolejną ciekawą rzecz, o której zaraz więcej powiem. Po prostu po lewej stronie, jak się patrzy w kierunku ołtarza, to jest taka kaplica Najświętszego Sakramentu. Piękna kaplica Najświętszego Sakramentu, ale co jest najciekawsze, to jest to, co jest na wysokości nad tą Najświętszym Sakramentem, nad Ostatnia Wieczerza Leonarda da Vinci z brązu, to stanowi taki jakby yy, relikwiarz, <laughs> można powiedzieć, pod którym jest ukryty stół z ostatniej wieczerzy. Przynajmniej ten fragment stołu ostatniej wieczerzy, na której Pan Jezus pierwszy raz sprawował Eucharystię. I oczywiście no, widać tylko tak jakby, jakby końcówki, yy, bo to jest yy, kilkadziesiąt centymetrów na sto, sto ileś centymetrów yy, ma ten, ten, tego, tego fragmentu z tego stołu, ale jak potem posprawdzałem po prostu u Katarzyny Emmerich, to ona właśnie zgodnie z tymi swoimi wizjami mówiła, że ten stół przy ostatniej wieczerzy był bardzo wąski. sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów po tego, a jak długi był, to nie wiemy. Ale istotne jest to, że dawne podania, które są związane właśnie z Lateranem, że to jest po prostu ten oryginalny stół. Tu się nie ma co dziwić, no bo jeżeli kielich z ostatniej wieczerzy był też po prostu w Rzymie, no to znaczy był sprowadzony, no apostołowie mieli dostęp do tego, jak to tam właśnie błogosławiona Katarzyna podaje, to to środowisko najbliższe, czyli Matka Boża i apostołowie, no to zbierano po prostu te jakby pamiątki związane z Panem Jezusem, no a potem przekazywano tym wspólnotom, które tam po nich zostały. A w przypadku apostołów, no zostali, został Kościół Rzymski i on przejął te, te rzeczy. I o co chodzi? No, kielich z ostatniej wieczerzy był, wiadomo, w Rzymie przez długi czas, aż w końcu w czasie prześladowań zawieziono go do Walencji w Hiszpanii.
I, i tyle. Ale sam stół, po prostu, czy ta część stołu, na której Pan Jezus sprawował Eucharystię, no to jest właśnie tam na Lateranie. I to jest stara tradycja, bo o co chodzi? Jest taki, w, dalej idąc właśnie po lewej stronie, w kierunku jakby patrząc ołtarza, dalej, to się idzie do zakrystii po lewej stronie. I przechodząc do tej zakrystii, to są, jest po prostu, jest napis taki, to jest tak zwana Wielka Karta Laterańska i ona opisuje po prostu te relikwie, które właśnie były yy, związane z Lateranem, które tutaj były. No i właśnie tak stąd się wie, że te relikwii były świętego Jana Chrzciciela, były świętego Jana Apostoła relikwie związane, ale też najważniejszą w ogóle relikwią, która jest tam, jak to jest zaznaczone, od czasów apostolskich. Czyli mówię, to yy, apostołowie święty Piotr musiał przy, przewieźć z sobą ten fragment stołu, na której Pan Jezus sprawował Eucharystię. No i jest właśnie zaznaczone, że właśnie od czasów apostolskich jest ta relikwia te, tego stołu i że ona była też noszona, bo to przenośni, to jest tylko blat, prawda, nasz na tej zasadzie był, został zamieniony na ołtarz, to zaraz wyjaśnię jeszcze, i na niej była noszona po, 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 po właśnie po katakumbach, po różnych miejscach i że tam różni kolejni papieże i męczennicy sprawowali właśnie na nią, na, na niej Eucharystię. Czyli jakby to, prawda, to, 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 że święty Piotr przywiózł, opowiadał innym, że to jest właśnie ta część stołu na ten, to potem było to jakby tego najwyższego kręgu, powiedzmy tych kapłanów rzymskich, czyli papieży, i na, do sprawowania na niej Eucharystii. I właśnie w kaplicy Najświętszego Sakramentu ten ołtarz jest. Dlatego proszę się nie dziwić, że widać właśnie te jakby obwódki, czyli te, to jest, to jest drzewo cedrowe, ten stół miał być. I z nich też zostały takie jakby obwódki zrobione, bo stół na pewno był płaski. A chodzi o to, że kiedy przerobiono go na ołtarz, no to właśnie z części tych, z części z tego stołu na pewno dodano takie jakby ołtarzowe takie obwódki. I widać praktycznie tylko te drewniane obwódki, reszta jest zasłonięta właśnie tą jakby powiedzmy tym relikwiarzem z ostatniej wieczerzy, który jakby skrywa ten stół na, na tyle. Ale jest to. I jest właśnie, by, był ta Magna Carta i Wielka Karta Laterańska, ona zaznacza, ona była ustawiona właśnie w tej Bazylice Laterańskiej w trzynastym wieku. I czyli ona zaświadcza o jakiejś tradycji, która trwała przez stulecia przedtem. A on sama świadczy o tym, że sama tradycja trwała od czasów apostolskich. I potem właśnie w czasach pierwszego kościoła też było, że sprawowano właśnie na tym mszę świętą. Także to tyle, jeżeli chodzi o najważniejszą relikwię, która znajduje się na Lateranie, czyli stół pański z ostatniej wieczerzy. Ten stół, na którym Pan Jezus sprawował Eucharystię.
Ale nie jest to jedyna relikwia liturgiczna, która znajduje się w Bazylice Laterańskiej, bowiem główny ołtarz, ołtarz papieski, skrywa też podobno bardzo ważną relikwię. Ma tam bowiem znajdować się ołtarz z kolei samego świętego Piotra. Święty Piotr przecież też był kapłanem i miał taki właśnie ołtarz swój drewniany, przenośny, wzorowany na pewno na tym, jaki przyjął w pamiątce po Panu Jezusie. I ten właśnie ołtarz świętego Piotra z kolei drewniany ma znajdować się tam, gdzie zazwyczaj w ołtarzach znajdują się relikwie świętych. A w przypadku ołtarza papieskiego właśnie w Bazylice Laterańskiej jest wewnątrz ten ołtarz drewniany świętego Piotra. Teraz dalej co? No, no mówię, zaczęła się, powchodziły już te wszystkie grupy z katowickiej pielgrzymki. Siedliśmy, zaczęła się msza. I powiem szczerze, potem nastąpiło kazanie. Jeden z pomocniczych, jeden z pomocniczych biskupów katowickich miał kazanie. I powiem szczerze, to było bardzo dobre kazanie, bo było i życiowe, i takie w tej sytuacji, kiedy, jak wiedzą Państwo, ja się urwałem z pielgrzymki, tak to nazwijmy, chociaż to no taka sytuacja była. I biskup opowiada coś takiego, że właśnie dwadzieścia pięć lat wcześniej, jak był młodym księdzem, przyjechali do Rzymu na właśnie na jubileusz właśnie roku dwutysięcznego wtedy był i właśnie <laughs> pojechali do katakumb. Jak zeszli do tych kata- katakumb się tam pomodlić, odwiedzić, to wtedy ukradziono im po prostu ten taki ten samochód, którym byli, taki transportowy, którym przyjechali, czy coś takiego, tak to, tak to można nazwać. No i co tu robić? No to mówi, jedyny autobus, który stamtąd jeździł z tych katakumb, to był właśnie na Lateran. Także on miał takie osobiste jakby doznania też z Lateranem. No to po prostu wsiedli w ten autobus i pojechali na Lateran. No to mówi, jak już tutaj jesteśmy, <laughs> nic nie mają, no to przynajmniej zdobądźmy ten odpust. Poszli do tej bazyliki i zdobyli ten odpust, wybaczyli tym złodziejom, jeszcze po prostu, bo to, żeby, żeby nie mieć żadnego przywiązania do grzechu, wybaczyli tym złodziejom, tak ten biskup opowiadał. No i potem coś ich oświeciło. Któryś z nich sobie przypomniał, że ma jakiegoś znajomego księdza. No zadzwonili do tego księdza, powiedzieli o, o sytuację i nagle ich sytuacja się całkowicie zmieniła, bo po prostu, jakby to powiedzieć, załatwili u zakonnic im gdzieś nocleg, po tego, Opłacili im powrót do Polski w ogóle, takie coś niesamowitego, jakby biskup mówi, że właśnie z, z niczego jakby już byli totalnie po prostu na dnie, a nagle się okazało, że wszystko się jakoś poukładało. Oczywiście no, samochodu nie znaleziono i tak dalej, i tych rzeczy, które i po tego, no ale mogli spokojnie wrócić do Polski i, i ten. Także miał takie wspomnienia akurat biskup w czasie kazania z tej, z tej swojej poprzedniej wizyty w Rzymie, znaczy wizyty w roku jubileuszowym. I powiem szczerze, spodobało mi się to, bo się tak jakby powiedzmy mogłem wczuć w to, jakby współczuć i tego z moją sytuację, że częściowo powiedzmy tak, no bo też taki byłem jakby powiedzmy na zrywie, że się tak wyrażę, a tutaj tak na po tego. No i jest coś takiego we włoskich kościołach, jak się podoba kazanie, to biją brawo. I tutaj ja czasami, no nie będę ukrywał, czasami to w Polsce będąc, to wiedząc o tym zwyczaju włoskim, ale jak było dobre kazanie i takie czuć było takie, takiego ducha powiedzmy na kościele, że, że można to zrobić, to ja biłem to brawo. No i w tym przypadku zrobiłem coś, ale mówię, tutaj trzeba być ostrożnym w tym znaczeniu, że no, czasami ktoś skończy jakiś ksiądz czy biskup mówić kazanie, a tu ktoś zacznie bić brawo, a nikt tego nie podejmie, no to trzeba uważać, wtedy, wtedy może być tak no, średnio sympatycznie. Ale jak powiedzmy to, że czuje się wszystko tak, że wszystko jest taki, taka potęga duchowa, że idzie, prawda, z tych słów i tak dalej, no to czasami tak aż człowiekowi same ręce składają. No i to zrobiłem coś, co uważam za mój, <laughs> mój wkład w tą pielgrzymkę. Akurat na stulecie diecezji katowickiej zacząłem bić brawo. Zacząłem bić brawo, jak biskup schodził już, prawda, z, z kazalnicy i wszystkie cztery grupy podjęły to, to akurat tego. Były rzęsiste brawa. Także podejrzewam, że się też tam biskupowi zrobi, musiało zrobić bardzo miło, bo powiem szczerze, to były jedyne brawa, które w czasie tej pielgrzymki we wszystkich bazylikach były słyszane akurat po prostu po tego. Także taka, taka ciekawostka i mówię, uważam mój wkład. Biłem to brawo i, no, i tyle. Ale bo zaczęło się coś innego też jeszcze ten. Nie zwrócono tak specjalnie na tę moją zrywkę za specjalnej uwagi, z tego względu, że ludzie zaczęli mdleć w ogóle. Zdarzyło się coś takiego, jak wiedzą Państwo, pielgrzymki są, prawda, dla sił zła, sił demonicznych, są bardzo, jak to się mówi, przeciwstawne. Oni nie cierpią, te, te rogate istoty nie cierpią pielgrzymek.
I coś takiego się zdarzyło, że można było to potraktować, ja tak przynajmniej potraktowałem, że wtedy się zaczął jakby atak właśnie na pielgrzymkę tamtego dnia. Bo mówię, nie zwrócono na, na moje jakby powiedzmy ten, ten mój zryw za specjalnej uwagi, bo ludzie zaczęli mdleć. Ludzie zaczęli mdleć w poszczególnych tych częściach pielgrzymki, czterech, aż, yy, prawda, arcybiskup musiał poprosić właśnie tych organizatorów, żeby po prostu ograniczyli ten właśnie ten, ten, ten zakres tego, co ma być zwiedzane, żeby ludzie mogli od, od, odpocząć trochę. Ja mówię, ja też to czułem, bo po, po sobie po prostu jakby powiedzmy jak, e, e, jak dychałem, jak to się mówi, w czasie kroczenia w tej pielgrzymce, to też, ale mówię, no starsze osoby to ten, zaczęły osoby po prostu mdleć. Ale to było coś więcej w tym jeszcze też związane, ale to zaraz powiem. No dobra, po mszy wyszliśmy przed kościół, no i oczywiście sam szef tego biura podróży tak do mnie podszedł, no to co się stało, nie? No to ja mówię, odpowiedziałem mu po prostu, że tu się zagadałem z kimś tam, pokazywałem świętego Jacka, potem sytuacja była taka i taka, no ale mówię, do, yy, trzeba było dotrzeć, ja mówię, mam na miejsce tutaj na Lateran, to, to potem sobie potrafię poradzić i mam nadzieję tylko, żeście się yy, mną tam nie, nie przyjmowali zbytnio. No i potem idziemy, prawda, jeszcze zobaczyć, bo przy samym Lateranie to jest jeszcze taki budynek wystawiony, w którym znajdują się święte schody. Święta Helena, jak była właśnie szukać tych pamiątek po Panu Jezusie w, w Jerozolimie, w Ziemi Świętej, no to właśnie przywiozła też te schody, które były po prostu tam w miejscu. I to są te schody, na które po prostu Pan Jezus był prowadzany właśnie do Poncjusza Piłata. I w tom i z powrotem, w szczycie, w szczycie tych schodów właśnie Pan Jezus był sądzony. No to poszliśmy i się zaczęło właśnie jakieś takie zamieszanie właśnie, coś takiego, że nagle ci Włosi, którzy tam oczywiście zajmują się tym, otwierają i wpuszczają te kolejne partie, prawda, tych pielgrzymów, nagle tego, że te wchodzą tylko ci z przewodnikami, tutaj ci z części tych przewodników, nie wiem, nagle jakiś taki dostali też tych naszych, że, że oni nie chcą wchodzić, no bo może jak oni, mówię, no często wchodzą, prowadzą, to, to, to się odechciało, ale tak się zrobiło takie jakieś zamieszanie. I ja mówię, czuć było w tym, bo przedtem słyszałem taki tekst, że w Rzymie nigdy nie pada. A teraz tak właśnie stoimy tak od, od tego miejsca, w którym i patrzyłem na bok Bazyliki Laterańskiej i nagle patrzę i tu zaczęło kropić na nas po prostu woda. Ja sobie myślę, no będziemy wracali w strugach w, w deszczu, bo tak to się zapowiada. Nagle się takie chmury silne zebrały nad tą bazyliką. I patrzyłem w górę na chmury, no naprawdę te włoskie chmury są niesamowite, ale w tym przypadku one coś takie burzowe się robiły. Coś niesamowitego. Nagle nie, nie, nie wiadomo skąd, po prostu nagle się taka burza.
Ja sobie pomyślałem, no jest to takie, tutaj jakieś szaleństwo. Ci nasi tutaj ludzie zaczęli się drzeć na tych Włochów, że nie chcą wpuszczać. Tamci Włosi się zaczęli drzeć, że nikogo nie wpuszczą, bo tego nasi ci, ci przewodnicy niby jakoś tak nagle po tego odpuścili sobie sprawę, taka, taka dziwna sytuacja się zrobiła między po tego. Ja sobie myślę, no diabeł się tu kręci jak sto pięćdziesiąt. I mówię, ci ludzie przedtem, którzy zaczęli też padać zmęczeni i tak dalej, taka dziwna. To był, ja uważam, że to był dzień, czas, to był po spotkaniu właśnie z papieżem. Wtedy jak się te wszystkie, jak się wtedy urwałem w tego, to się zaczęło dziać tak, że, że był taki atak jakby powiedzmy ogólnie na pielgrzymkę. Ja to tak odebrałem. Ale <laughs> jak wyszli z tych schodów, to się wszystko jakoś uspokoiło. No i w ten sposób żeśmy spotk- skończ- ukończyli nasze nawiedzenie na Lateranie, najstarszym kościele rzymskim i matce wszystkich kościołów świata.